Już myślałam, że mi padł.
Wow.
Piotrek, zobacz. Nie wchodź tak głęboko, bo go porwie.
Pipi! Ale nogi bolą.
Porwie to.
Ale mnie nogi bolą.
Ale zimno.
Co, Kikula? Co?
Nie do pana.
Ciężko przecież. Porwać nie porwie, bo tu są spłycenia. Tutaj. Ale nogi to tak bolą. Wejdź sobie, wejdź.
Była.
Tak?
A. Kurde, no nie książkę.
Ja tędy wejdę.
Jak coś mam to nagrane. A Fifi jak patrzy. Łapy ci zmarzną. Fifi nie. Fifi! Chodź tu. No możesz. Woda cię porwie.
Chodź, mamo, chodź. No chodź. Chodź, chodź. Chodź, chodź kamperze, chodź. Chodź. No.
Puść go, bo za zimno.
Chodź, chodź, chodź. Chodź.
Ja jej nie chcę zanurzać, bo cycki, bo małe ma.
Kichę, kikę.
Kika, chodź. Chodź, Kikucha. Chodź do pana, chodź. Chodź. Chodź do pana, chodź. Chodź. Powolutku.
O tak, super. Chodź tu. Co ty robisz? Pranie? Tak?
To się robiło tak, o, tak?
No. Koszulkę zniszczysz. Piotrek! Mówię, że koszulkę zniszczysz.
O Jezus. O. O.
Ci czochra, no.
Chodź tutaj.
Lubię takie potoczki właśnie. Że możesz sobie wejść.
Nogi to mnie tak bolą. Palce odmrożone mam.
Kuźwa, musiałeś... A tu nagrywa?
Tak.
Musiałeś się przykleić?
Chodź, tak, idziemy, idziemy. Idziemy. Tu chodź. Równaj. Równaj, tak. Tu chodź, równaj. Równaj. Szybko chodź. Szybko. No chodź, chodź, chodź. Równaj, równaj. Równaj, tak, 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 tak. Tu chodź, chodź, chodź. Wróć, wróć, wróć.
Dobra, już. Otwieraj okna, bo gorąco.
Trzymaj.
Jadą jakieś motory na czterech kołach.
Ja pierdolę, nie ma barierki, tu nie ma nic. Z przodu można nawet. Tu nie ma nic. Tu jest przepaść.
Ja aż się źle czuję. Bez kitu.
Tu jeszcze czegoś źle czuć, weź tam na dół teraz.
Się źle czuję. Powiedz facet, że ty na elektryku jedziesz. Będzie mi lżej. No nie.
Kurwa, szał, zobacz, kurde, normalnie.
Nic mi nie mów, ja mam srakę w dupie. Piotrek, śmiejesz się.
Jest odjazd, dosłownie odjazd. O to mi chodziło. Tylko tu jeszcze jest szeroko.
Ja pitole.
dwadzieścia trzy stopnie jest, tak temperatura spadła. A słońce jest niemiłosierne.
Nie no, to tam jeszcze na dole jest most. Gdzie tam jechać? Bo ja nie wiem. Ja pierdziule, co ty robisz? Też pieski mają.
No bo tam jest tunel.
No. Jest czerwone światło?
Tak.
Bo to jest pewnie w jedną stronę puszczają.
Na tamten parking może stanę tam, co?
Nie. Co?
A ja nie wiem, gdzie ja miałem jechać. Tunel?
No chyba tam.
Czy ta droga?
Tam chyba. Nie wiem. No, ten tunel.
No tu jadę stanąć. Tu droga jeszcze jest.
Mhm.
Ale gdzie ona idzie? A idzie tam jeszcze, ty. Co za cholera. Zobacz tam.
No. Nie wiem, gdzie ty masz jechać.
Nie, ja wychodzi, że tunel.
W tunel.
No idziemy.
Zamykasz? O, w tych butach mogę iść. Ale co ci Paweł? Najprawdopodobniej.
Nie idź tam, bo tam cię pan nie zbierze.
No nie, tam się nie da. Wiesz o tym?
Ty, youtuberka, chodź.
Co?
Youtuberka, chodź. Potrzeba rozpoznać youtubera. Chodź po stikach.
Wow. No ekstra. Chodź tu, wróć.
Tu wróć. Wróć. Kika, wróć. Wróć tu. Fifi, wróć. Lili, wróć.
Słyszysz?
Co?
Te pieski takie?
Wróć tu.
Piszczą? Piękne góry.
O, tu jest to.
Zdjęcia cykają, a ten macha cały czas. Ale ekstra góry. Te pieski słychać.
Wróć.